Automarket Centrum Spółka Cywilna Bajor i Przygoda oferuje samochody używane różnych marek, sprzedaż, komis i leasing. Zapraszamy na zakupy. Mielec, ulica Moniuszki osiem, telefon pięćset dziewięć pięćset dwanaście osiemset siedemnaście. Serwis sponsorują autoryzowana stacja naprawy pojazdów Autotest w Lubaczowie. Naprawimy, zatankujemy, umyjemy wszystko szybko, tanio i profesjonalnie. Na zakupy zaprasza Korczowa Dolina, Centrum Handlu. Najdalej wysunięte na wschód Polski centrum handlowe. Centrum Handlu Korczowa Dolina to największy obiekt handlowy położony w miejscowości Młyny na Podkarpaciu, dwa kilometry od granicy z Ukrainą w strefie ruchu bezwizowego. Nowoczesne przestrzenie handlowe, przestronne korytarze i przejrzysty system wizualizacji zapewniają wysoki komfort zakupów. Centrum zaprasza do zakupów w branży odzieżowej, R T V A G D, budowlanej, motoryzacyjnej, spożywczej, drogeryjnej, meblowej i innych. Korczowa Dolina zaprasza od poniedziałku do soboty od dziewiątej do dwudziestej i w niedzielę od dziesiątej do osiemnastej. Telewizja Lubaczów, Iwona Buczko, zapraszamy na najnowsze wydanie naszego serwisu informacyjnego. ósmego marca starosta lubaczowski Józef Michalik zaprosił panie z kół gospodyń wiejskich powiatu lubaczowskiego i innych stowarzyszeń promujących powiat na spotkanie z okazji Dnia Kobiet. Impreza jest corocznym podziękowaniem starosty dla pań, które przez swoją działalność kulinarną, artystyczną i kulturalną promują dziedzictwo powiatu lubaczowskiego. Z rąk starosty Józefa Michalika oraz gości panie otrzymują kwiaty, laurki z życzeniami i drobne podarunki. Tak było też i w tym roku. Oprócz ponad stu przedstawicielek kół gospodyń wiejskich ze wszystkich gmin powiatu lubaczowskiego oraz pań ze stowarzyszeń, na spotkanie do Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie przyjechał także między innymi poseł Mieczysław Kasprzak, Łucja Bielec, szefowa Fundacji S O S Życie z Mielca, Jadwiga Pałczyńska, przewodnicząca Rady Powiatu w Lubaczowie, Wiesław Huk, wicestarosta lubaczowski, a także przedstawiciele wójtów i burmistrzów gmin powiatu lubaczowskiego. Poseł Mieczysław Kasprzak dziękował paniom za ich zaangażowanie w pielęgnowanie i propagowanie tradycji powiatu lubaczowskiego, kulinarnych i nie tylko, podczas różnych wydarzeń i uroczystości.
Wszystkie. Cieszę się, że mogę być tutaj wśród Was, drogie panie. To już od wielu lat się tak spotykamy. Dzięki gościnności waszej przede wszystkim, ale tutaj organizatora starosty, kolegów wójtów, burmistrzów. Coraz więcej chyba Pań przybywa nam na tych spotkaniach. To piękna tradycja, że można chwilę się oderwać. Zawsze mile przyjeżdżam do Lubaczowa, bo tutaj jest to ciepło, ten dobry nastrój. Jest was tutaj, że tak powiem, wiele zaangażowanych działaczek, czy kół gospodyń wiejskich, czy innych organizacji. Za to wam się należy szczególne podziękowanie, za to, jak pani Łucja mówiła, za to ciepło, które tworzycie. A ja wam życzę tego narkotyku jak najwięcej, jak tu pani mówiła, żebyście mogły, już kończę, mogły zażywać ten narkotyk taki naturalny, żebyście miały wiele przyjaciółek, przyjaciół, żeby te hormony was buzowały. Jaki to był ten hormon? Oksytocyna. Jak najwięcej oksytocyny wam życzę, aby wam się działo jak najlepiej, żebyście były zdrowi, nie przejmowały się tym, co tam się gdzieś daleko dzieje, ale to, co jest najbliżej was, bo najważniejsze i najlepsze, najprzyjemniejsze jest to, co jest najbliżej człowieka, najbliżej was, wspaniałe panie. Wszystkiego najlepszego wam życzę, niech się wam darzy jak najlepiej.
Starosta Józef Michalik przypomniał z kolei, że bez pracy pań z kół gospodyń i innych stowarzyszeń nie powstałaby na przykład publikacja Nalewki, przekąski i zakąski ziemi lubaczowskiej, która cieszy się zainteresowaniem nie tylko w powiecie, ale i w kraju.
Sztuka kulinarna tutaj i to, co demonstrujecie w tych swoich przepisach, rozchodzi się jak ciepłe bułeczki. Być może będziemy wznawiać i być może poszerzoną wersję, dlatego że to promuje powiat. Dzisiaj rozmawiałem z panią z Lublińca, waszą dawną szefową, jak to rodzina rozchwytuje i po całym świecie o tym, co w Lubaczowie się dzieje, już jest wiadomo. Że i Związek Kół Gospodyń Wiejskich w Warszawie wie o tym, że są przepisy takie w Lubaczowie i na dobre jadło, i, i na te nalewki, także to też się stało sławne i, i warto o tym mówić. Rzeczywiście to dzisiejsze święto, ze względu na to, że <clears throat> i przyjechała pani Łucja bardzo ciekawym takim podejściem do przemyśleń, jak to dobrze, że są przyjaźnie. Myślę, że te przyjaźnie są w kołach gospodyń. Tam panie przyjaźnicie się i, i to warto, że to zauważyła pani, że to właśnie taka przyjaźń powoduje, że tam szereg rzeczy się rozładowuje, te stresy domowe, coś tam jeszcze, czasem przeżywanie jakiejś choroby, nieszczęścia, łatwiej to przejść, myślę, w takim gronie i zapomnieć Myślę, że wiele rzeczy łatwiej zrobić. Za to, że jesteście na każdą naszą taką uroczystość, którą chcemy zorganizować, chętne do współpracy, też chcę podziękować, bo to jest okazja do podziękowania.
Szefowa Fundacji S O S Życie z Mielca, która organizuje między innymi bezpłatne badania mammograficzne i cytologiczne na całym Podkarpaciu, kolejny rok z rzędu pochwaliła lubaczowskiego starostę za zaangażowanie i wsparcie, jakiego udziela akcji, dzięki czemu powiat lubaczowski przoduje w liczbie pań, które zgłaszają się na bezpłatne badania organizowane przez fundację. W swoim wystąpieniu w humorystyczny sposób obaliła też popularne stereotypy dotyczące kobiecej natury, dowodząc przy tym, że kobieta jest stworzona dokładnie po to, by swoim usposobieniem i podejściem do życia podtrzymywać domowe ognisko i rozwijać więzi społeczne.
Umiejętności wyrażania empatii rozwijają się u dziewcząt znacznie szybciej niż u chłopców. Już w niemowlęctwie uczą się emocji i uczuć innych osób z zadziwiającą dokładnością. W żłobkach. Gdy któreś z dzieci płacze, łzy sympatii oferują mu zwykle dziewczynki. Naturalna empatia jest zdolnością dobrze służącą kobietom we wszystkich związkach przyjaźni, nie odpuszczają ich do końca życia. Kobiety mają dużą łatwość odczytywania uczuć innych osób, rozumieniem ich stanów emocjonalnych. Mają również dużą łatwość w opowiadaniu swoich uczuć. Wiele dziewcząt i kobiet ocenia swoją wartość na podstawie zewnętrznych sygnałów pochodzących od innych osób. Uzależniają samoocenę od innych bliskich związków z innymi osobami. I tu na scenę wchodzi kto? Przyjaciółka. Okazuje się, że przebywanie z przyjaciółkami i zaangażowanie, mm, i zaangażowanie w zachowania towarzyskie, rozmowy, plotkowanie, zakupy i tym podobne sprzyjają wydzielaniu się tych, neu-, tych neurochemicznych substancji, tych hormonów związanych z dobrym samopoczuciem.
O oprawę artystyczną imprezy zadbała Grażyna Bielec z Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie wraz ze swoimi podopiecznymi z Teatru Małych Form.
Przeminie tysiąc gór, przeminie tysiąc mórz i tyleż snów umknie spod powiek. Przeminie tysiąc gór i tysiąc mórz i tyleż snów umknie spod powiek. Odejdą księgi, cienie prawd i burz.
Zostanie człowiek. Odejdą księgi, cienie prawd i burz. Zostanie człowiek.
Na kulinarne małe co nieco gości zaprosił z kolei Zespół Szkół w Oleszycach.
Znów za milion innych lat.
Stowarzyszenie Czas na Pomoc z Oleszyc w środę dziewiątego marca zaprosiło na spotkanie z okazji Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych, zorganizowane głównie z myślą o młodzieży szkolnej. Nie zabrakło jednak na nim także seniorów, którzy jeszcze dobrze pamiętają powojenne czasy na ziemi lubaczowskiej.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest poświęcony pamięci żołnierzy antykomunistycznego i niepodległościowego podziemia. O uchwalenie tego święta od wielu lat zabiegały środowiska kombatanckie, organizacje patriotyczne, przyjaciele i rodziny tych, którzy polegli w boju z nowym, tym razem sowieckim okupantem lub zostali zamordowani w komunistycznych więzieniach. Pukali oni do wielu drzwi z żądaniem, aby wolna Polska oddała hołd swoim najlepszym synom. Ale przez długie lata odpowiedzią była tylko cisza. Silny impuls i przyspieszenie tym staraniom nadał ówczesny prezes Instytutu Pamięci Narodowej, poległy później w katastrofie smoleńskiej Janusz Kurtyka. Zdecydowanego poparcia dla idei Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych udzielił również prezydent Lech Kaczyński, który w lutym dwa tysiące dziesiątego roku skierował projekt ustawy do Sejmu. Ustawa weszła w życie już po jego śmierci w lutym dwa tysiące jedenastego roku.
Na spotkanie w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Oleszycach przyjechał doktor Mirosław Surdej z Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie z prelekcją na temat żołnierzy wyklętych. Pokazano także film dokumentalny Wolność i Niezawisłość. Ostatnia nadzieja w reżyserii Sławomira Górskiego. Współorganizatorami spotkania byli Instytut Pamięci Narodowej Oddział w Rzeszowie, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Oleszycach i Gimnazjum imienia Orła Białego w Oleszycach. Długie kolejki uczniów, stosy czekolady i powiększające się z godziny na godzinę zapasy krwi. Tak w skrócie można opisać czwartkową akcję krwiodawstwa zorganizowaną przez Zespół Szkół w Lubaczowie i Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Tomaszowa Lubelskiego. Dla uczniów zespołu szkół akcja poboru krwi w ich szkole to nie nowość, bowiem placówka od długiego czasu wspiera w ten sposób szpitale, zaopatrując je w krew.
Taką akcję krwiodawstwa organizujemy co roku. Jest mnóstwo młodzieży, jak Państwo zobaczycie. Przeważnie oddaje krew rokrocznie pięćdziesiąt osób, sześćdziesiąt osób. Bardzo fajną mamy młodzież.
Jak zauważyliśmy, tutaj przed drzwiami czeka naprawdę ogromna kolejka tych młodych ludzi chętnych do oddania krwi.
Yy, czy oni są zwolnieni z lekcji na przykład w dniu dzisiejszym w związku z oddaniem?
Jak najbardziej tak. Osoby, które oddają krew, są wolni, są zwolnieni z lekcji. Osoby, które nie oddają krwi, wracają na lekcję. To jest na takiej.
Ale myślimy, prawda, że oddają nie tylko dlatego, że są zwolnieni.
Nie, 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 w żadnym wypadku, bo to są stali, y, od, y, stale oddawający krew, krew młodzież, to, są, to jest młodzież, która systematycznie oddaje krew, pilnuje sobie takich akcji, bo są te akcje w Domu Kultury organizowane, są u nas organizowane, więc to nie jest, to, to nie jest powód taki, że jak nie, nie idę na lekcję, to oddaję krew. Na pewno nie.
Tak jak w poprzednich latach na korytarzu przed salą pobrań, na którą zaaranżowano salę gimnastyczną, czekały długie kolejki chętnych do oddania tego drogocennego płynu, w tym wielu uczniów, którzy na taki krok zdecydowali się po raz pierwszy.
To znaczy, to jest pierwszy raz. Tak postanowiłem się zapisać, może uda się pomóc komuś.
Wiem, że dzisiaj jesteście zwolnieni z lekcji, ci, którzy krew oddadzą. Czy to ma jakieś znaczenie przy okazji tej akcji?
To znaczy nie, myślę, że nie. Po prostu jeżeli ktoś chce pomóc e, i uda się komuś, może ta krew trafić do kogoś, komu jest po prostu potrzebna, to, to jest po prostu warto. A to, że jest zwolnionym, to po prostu jakoś tak może do, lekko dodatkowo wpływa, ale ktoś, kto nie oddaje, to musi wrócić, więc myślę, że nie.
A czy na przykład myślałeś o, to jest takie jakby trochę pójście krok dalej, o na przykład zarejestrowaniu się w bazie dawców szpiku kości?
E, To znaczy myślę, że tak, że najpierw to oddanie krwi, wiadomo, jeżeli chodzi o krew i uda się ją oddać, to y, dalej chciałbym zostać tym honorowym dawcą krwi, a jeżeli chodzi o szpik, to też myślę kiedyś, żeby po prostu się zapisać i komuś pomagać, jeżeli będzie to możliwe.
Czy jakoś specjalnie do oddania krwi trzeba się dzień wcześniej na przykład przygotować, czegoś nie robić albo, albo coś robić właśnie?
No tak, nie, nie wolno y, na przykład napić się alkoholu czy spożywać y, papierosów. Po prostu trzeba zjeść lekki posiłek i być przygotowanym na oddanie krwi.
Tobie również nie straszna ta igła, którą wkłuwają się panie?
No może troszkę, ale do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić.
No i na osłodę są czekolady, tak?
No tak. Jeśli odda się krew, to tak.
Choć nie każdy chętny może oddać krew, przede wszystkim z powodów zdrowotnych, każdorazowo w zespole szkół udaje się to zrobić około pięćdziesięciu uczniom i tak też było tym razem. W miniony weekend swoje pierwsze urodziny świętowała Futbol Akademii w Lubaczowie. Szkółka piłkarska dla dzieci i młodzieży oparta na najlepszych wzorcach organizacyjnych i szkoleniowych prosto z Anglii. Takiego sukcesu Futbol Akademii w Lubaczowie nie spodziewali się nawet założyciele jej lokalnej placówki. Podstawą działalności Futbol Akademii są ogólnopolskie szkółki piłkarskie dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat. Futbol Akademii działa na zasadzie sieci. Centrala ma swoją siedzibę w Opolu, gdzie pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku została założona pierwsza szkółka piłkarska Futbol Akademii. A w marcu ubiegłego roku powstała szkółka w Lubaczowie.
Założył ją Rafał Dudzic z żoną. Dziś mówią, że nie spodziewali się takiego sukcesu tego przedsięwzięcia.
Powiem szczerze, że ja sceptycznie podchodziłem do tego pomysłu, ale bardziej moja żona miała wpływ na to i ewentualnie ona mi pomagała. I wierzyła w to, że uda się ten, osiągnąć taki sukces, jaki osiągnęliśmy do tej pory, teraz. Nie, nie sądziliśmy, że po prostu taki będzie duży odzew tego wszystkiego. Są to treningi prowadzone dla dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat. Głównie chodzi o to, aby wychowywać w zasadzie w duchu sportowym i według zasady fair play. Oprócz tego chcemy się pokazywać na różnorodnych eventach, na różnorodnych imprezach okolicznościowych, chcemy wspierać różne akcje charytatywne. Tak, wspieraliśmy ostatnio akcję Martyny. Będziemy też w najbliższym czasie również organizować turniej, turnieje, sieć turniej. E, oprócz tego chcemy wspierać e, sport lubaczowski poprzez zachęcanie dzieci do udziału w treningach i zajęciach sportowych. Oprócz tego też startujemy w Mistrzostwach Polski, w różnych rozgrywkach e, z regionu jarosławskiego i e, nawet będziemy mieli możliwość udziału w wyjściu Lecha Poznań na meczu Śląska-Wrocław.
Na te treningi przychodzą nie tylko chłopcy.
Tak, oczywiście mamy we wszystkich grupach praktycznie również dziewczynki od czterech lat do dwunastu. Bardzo świetnie sobie radzą i pokochały ten sport, jak piłka nożna. Łącznie jest około stu czterdziestu dzieci już zapisanych, ale jest prowadzona lista rezerwowa i będziemy tworzyć następne kolejne grupy.
W niedzielę w hali sportowej Publicznego Gimnazjum numer dwa, gdzie Futbol Akademii świętowała swoje urodziny, nie zabrakło nagród dla zawodników, podziękowań dla rodziców i sponsorów, a przede wszystkim tortu urodzinowego. W piątek jedenastego marca zespół muzyczny Ruach Elohim zaprasza do wspólnego przeżywania Męki Pańskiej podczas odprawianej w konkatedrze Muzycznej Drogi Krzyżowej. Początek o godzinie szesnastej trzydzieści. W sobotę dwunastego marca zespół S P S P B S Czarni Oleszyce zmierzy się z L K S-em Głogowia Głogów Małopolski podczas rozgrywek trzeciej Ligi Seniorów. Początek spotkania o godzinie siedemnastej w hali sportowej Szkoły Podstawowej w Oleszycach przy ulicy Krótkiej. W przyszły piątek o godzinie osiemnastej Miejska Biblioteka Publiczna imienia Władysława Broniewskiego w Lubaczowie zaprasza na spotkanie z prezes Polskiej Akcji Humanitarnej Janiną Ochojską. Podczas spotkania będzie można też kupić książkę Janiny Ochojskiej zatytułowaną Świat według Janki. Początek o godzinie siedemnastej. Stowarzyszenie Twórców Ludowych Ziemi Lubaczowskiej imienia Świętego Brata Alberta i Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie i Starosta Lubaczowski zapraszają na świąteczny kiermasz wielkanocny dziewiętnastego marca w sobotę od godziny dziewiątej trzydzieści na lubaczowskim rynku. Dzień później, dwudziestego marca, kolejna odsłona kiermaszu, tym razem od godziny dziesiątej również na rynku. Wójt gminy Lubaczów zaprasza mieszkańców gminy Lubaczów na spotkanie informacyjne dotyczące odnawialnych źródeł energii.
W programie prowadzonym przez Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Spotkanie siedemnastego marca o godzinie siedemnastej w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie. Gminna Biblioteka Publiczna w Lubaczowie z siedzibą w Baszni Dolnej zaprasza na spotkanie organizowane w ramach Tygodnia z Internetem piętnastego marca we wtorek o godzinie szesnastej w Bibliotece w Baszni Dolnej. Gościem spotkania zatytułowanego Bezpieczny e-konsument będzie przedstawiciel Komendy Powiatowej Policji w Lubaczowie. To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Przyjemnego tygodnia i do zobaczenia.
Sponsorem serwisu jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący kredyty gotówkowe, mieszkaniowe, na samochody nowe i używane, lokaty, rachunki, ubezpieczenia, dotacje oraz szybką i wygodną bankowość internetową. Zapraszamy do oddziałów banku oraz na stronę w w w kropka b s l lubaczow kropka p l.
Sponsorem serwisu w Obiektywie jest firma handlowo-usługowa Ryszard Czajkowski, dostawca najtańszego paliwa dla rolników i przedsiębiorców z dostawą do domu.